Sponsorem odcinka jest S F D, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywności dietetycznej w Polsce.
Witam was, widzowie, po długiej przerwie. Trzy tygodnie chyba, czy tam, nie wiem, dwa i pół, bez wywiadu na kanale. Pierwszy gość, Michał Pasternak.
No i to jest właśnie gość, nie?
No i to jest gość, słuchajcie.
Po trzech tygodniach tylko tak wracać.
Jak wracać, to z przytupem. Michał, yy, na początku zmiana werdyktu na Klaucie.
Tak.
Trochę byłeś zwycięzcą, potem <laughs> trochę nim nie byłeś. Nie.
Trochę się poczułem jak zwycięzca, później już jak, e, jak e, gość, który zremisował. Jakie wyzwoliło to we mnie emocje? Żadne.
Dużo fajniej chyba było być zwycięzcą, co? Nawet przez tę chwilę.
Myślę, że jeśli jest zmieniony werdykt na remis, to możemy zrobić rewanż i to jest dobra takie podbudowanie pod rewanż. No jeśli oczywiście, e, wiem, że były takie, ktoś myślał o tym, ale jeśli nie będzie rewanżu, to nie będzie. Ja bym jeszcze proponował, żeby zmienić e, werdykt e, w walce z Tyburskim, bo on mówi, że wtedy przegrał sam z sobą. To dać mu przegraną i wygraną. A mi, że była nieodbita.
Albo też remis dajcie i tyle, nie?
U mnie, że była nieodbita. Tak by było najlepiej.
Słuchaj, kiedy ty się dowiedziałeś o tym, że Denis złożył protest?
Nie wiem, w poniedziałek? Jakoś tak.
No jaka była twoja pierwsza reakcja na to?
Ja to do wszystkiego podchodzę na spokojnie. No, no jaka pierwsza reakcja? No, no, no co, no, no złożył to złożył. No, ja nie mam wpływu na takie sytuacje. Nie będę się denerwował na sytuację, na którą nie mam wpływu. Co mam zacząć wydzwaniać do e, organizacji i wypytywać? No nic mi to nie da.
Dymy kręcić, wyzywać się w internecie, nie?
No, no nie no. Wolę się wyzywać na konferencji. Face to face. Wtedy kręcę dymy.
<laughs> Michał, ale teraz tak, wy byliście tam w ogóle, zasady tej walki to były dziwne.
No.
Ja w ogóle o tym się nie mówiło wcześniej, co, że wy macie rundy dwuminutowe. Wszyscy dopiero to zobaczyli, jak się rozpoczął wasz pojedynek.
Znaczy ja o tym wiedziałem doskonale.
No to ty tak, ja wiem, ale chyba nigdzie tak o tym szerzej nie było mówione, co? Na żadnych grafikach, ani, ani...
Nie mam zielonego pojęcia, bo dowiedziałem się o walce na dwa dni przed walką, więc ja nawet tam nie, dokładnie tego nie śledziłem. Po prostu przyjechałem, zrobiłem walkę i, i było po wszystkim. Przyjechałem na, powiedzmy, w czwartek się dowiedziałem, w piątek miałem ważenie, w sobotę walka i, i co?
Sześć minut i tyle, nie?
No. Sze, sześć minut.
Kasa dobra.
Sześć minut. Chciałbym zawsze zarabiać za sześć minut tyle pieniędzy.
A w sumie tak w przeliczeniu na minuty to była największa wypłata, czy nie? Podziel sobie przez sześć.
Pewnie tak.
Tak?
Tak myślę.
No, myślę, że tak. Chociaż wiesz, zastanawiam się, czy nie było nigdy walki, którą skończyłem bardzo szybko, a zapłacili mi za nią bardzo dobrze. Zazwyczaj jak mają ci, jak ci dają walkę ciężką, no to szybko się nie kończy. Tak mi się wydaje.
Ale odpalił się za to na ciebie, słuchaj, wielki Bu.
O Jezu, jest tu gdzieś.
Jest tutaj?
No.
Co ty gadasz?
No to, to nie mów mi takich rzeczy, bo zaraz zrobię angielskie wyjście.
No to masz tam ochroniarzy swoich. Czterech, pięciu, pięciu.
Jest Ksajo. Ksajo jest pięciowa. Ale jak się odpalił? Że?
No, no zasugerował, no, że pomogłeś Denisowi się dobrze pokazać, no.
W jaki sposób? Ale jakie, jak, jak, jakie argumenty ma co do tego?
No ale właśnie jaka jest twoja odpowiedź na to wszystko? Ty byłeś zaskoczony, że on tak to zinterpretował, ten wasz pojedynek i to wszystko, no bo nie oszukujmy się, wiesz, tam jest duży konflikt, no nie? Więc Bu...
Ale to, że on ma jakiś konflikt z Denisem, to co? To ja mam wejść w, w, w ich konflikt i, i również popierać jego stronę, chociaż nic do końca nie miałem wcześniej do gościa. No nie, no to jest takie słabe, takie oszustwo, że ja nie będę na siłę mówił, że kogoś nie lubię, bo, bo mam z nim walkę. To jest pierwsza rzecz. Druga jest taka, że Wielki Buno miał chyba pretensje o to, że to ja dostałem tą walkę, a nie on. No, on ją, on ją zabiegał, a dostałem ją ja. I następna rzecz jest taka, że powinien sobie zdawać sprawę, że ja nie ważę tyle, co on i nie będę walczył tak jak on. Nie będę miał takiej samej taktyki, no. Myśla, myślę, że jest na tyle bystrym gościem, że pojmuje takie rzeczy. No jak nie, no to jest jego problem, nie mój.
Ja myślałem, że wy kolegami jesteście, słuchaj.
Czy kolegami, no to za dużo powiedziane. No ja go tylko kojarzę, tak wiesz, żebyśmy byli jakimiś kolegami, no to nie.
Ale trzeba było wykorzystać sytuację, bo widziałem, że już dawałeś wywiady.
No.
Odpalić się, jak to jest modne we freak fightach.
No to musisz mieć, że odpalony Pasternak wyja wyja wyjaśnia wielkiego Bu.
Tak, odpalony. Szalony, to w ogóle dodał tytuł Odpalony jak nigdy.
Nie, to, to jest o, o, dokładnie tak.
No.
Albo odklejony. Pasternak się odkleja i wyzywa wielkiego Bu do walki. Na gołe pięści.
Dał ktoś coś takiego? Nie.
Proszę?
Odkleja chyba jeszcze nikt nie dał.
Nie no, w T V reklama.
Chociaż w sumie, jak czasami czytam <laughs> tak,
W T V reklama. Ostatnio dawali, że strzelanina gdzieś pod Biedronką.
widziałem miniaturkę, nie?
No, mo-, mocno jest.
Widziałem miniaturkę. O co chodziło z tym?
Mocno jest.
No bo, wybacz, ale no, no nie kliknąłem.
Nie wiem. No coś tam rzuciłem pewnie, pewnie w formie żartu. <laughs> Nie kliknąłeś, no.
<laughs> Nie.
No to nie dałeś się nabrać, jak tam te piętnaście albo szesnaście tysięcy osób, nie? Eee, wykorzystać w jakimś sensie do walki, że miałoby między nami...
Za duży, co? Chyba trochę było. Kurde, sto trzydzieści pięć kilogramów waży.
No ale w jakiej formule?
No nie wiem, no.
On nie będzie chciał walczyć w M M A, ja nie będę walczył.
Czemu nie? W sumie?
No to jak będziesz z nim robił wywiad, to go zapytaj.
No pewnie zaraz z nim porozmawiam. A co, a w M M A ty byś był chętny? Kurde, wielki koń strasznie, nie? Trzy, ile ty ważysz? Stówkę około.
Wiesz, słuchaj, nie chciałbym podejmować decyzji za trenera, ale wydaje mi się, że byłbym bardzo chętny, jeśli by mi tylko za to dobrze zapłacili.
To to na pewno.
No to mamy odpowiedź. Ja jestem, ja jestem chętny na każdą walkę.
Słuchaj, a...
Praktycznie.
Tylko kwestia tego, jakie są warunki.
Wiem.
Tak.
Widziałem ostatnio też, że miałeś delikatną spinę z Kamilem Oniszczukiem.
Znaczy to ja nie mam żadnej spiny, to on ma, on po prostu chce sobie załatwić walkę, chce zawalczyć. No on o tym oficjalnie napisał, że zawalczyłbym z nim, a nie z jakimiś frikami. No nie wiem, może zapomniał, że walczyłem z Zadorą i walczyłem też z, z, z Normanem. No i po prostu w taki sposób chce sobie załatwić walkę. No. I to, to ja bym tego nie nazwał spiną. Ja bym nazwał to tak, że po prostu chce przyjść do frików, no bo tu wie, że jest najlepiej, no i, i w jakiś sposób musi się do, nie, do tego wszystkiego wbić.
Coraz więcej, co tych sportowców w tych frikach. A jak sko...
No ja im się nie dziwię.
Ja też im się nie dziwię wcale.
No tylko Oniszczukowi się dziwię e, tyle, że zaczyna to robić w taki sposób, no. Zresztą może i, i to normalne, może normalne dla niego.
Bo to już wam mówię, widzowie, było w komentarzach e, na Instagramie chyba, nie?
No komentuje wszystko, co ja wrzucę, nie? Ale mnie nie obserwuje.
Aha.
Ale niech zostawi chociaż obserwację, nie?
Czyli to nie był pierwszy komentarz, tak, Kamila, gdzieś tam po twoim...
Nie no, któryś chyba z rzędu. No po prostu, no, no taka, takie jest życie, no. Chce w jakiś sposób zawalczyć, ale nie ma na to pomysłu i idzie taką drogą, myślę, która już jest wytarta, że najlepiej się po prostu do kogoś zjebać i tyle.
Michał, a jak skomentujesz angaż Czarka Oleksiejczuka? Bo mówisz, że się, zobacz, bo mówisz, że, że się nie dziwi sportowcom, że tutaj przychodzą. No tak. Tylko teraz, czy Czarek, który jest na takim etapie kariery, freak fighty są dla niego dobre? Jak to wygląda z twojej perspektywy zawodowca, który no już tę karierę zawodową, można powiedzieć, no już ma za sobą?
Ja myślę, że dobre.
Myślisz, że dobre?
Ale co, myślisz, że go zepsują, czy...
Właśnie wiesz co, nie wiem, bo teraz zobacz tak, była walka Abdurzakowa z Pietrzakiem o y, bili się o pas, no nie? Abdu, bo Czarek go stracił po tej przegranej za granicą.
No.
I zamiast moim zdaniem, być może Czarek się skupić tylko na tej drodze sportowej, y, na tym U F C, trochę na pewno uwagi mu te friki zabiorą, nie?
Ale, ale, sko- ale tu, tu nie jest tak prosto, że ty chcesz i od razu cię wezmą.
Tylko też sobie tutaj zarobi siano.
To tak samo jak Oniszczuk chce ze mną zawalczyć i to nie jest tak, że od razu Fame do niego zadzwoni, dobra, to dawaj, my ci damy walkę.
Ale ja nie mówię, że, że to jest prosto, nie?
Ale ja mówię o Czarku, no wiesz, to skupić się, no.
No.
To, że zawalczy dla Prime'u, to nie znaczy, że w przyszłości nie może iść do U F C.
A czy ja nie uważam, że to był błąd, bo też chłopak sobie fajnie zarobi, no bo nie oszukujmy się, no też wszyscy to robimy dla pieniędzy, no nie?
No nie wszyscy, niektórzy to robią dla zasad i honoru.
Wy się...
Tak, i, i, za, i za darmo się biją, nie?
Takich, naj, takich najbardziej podziwiam, nie? No.
Na pewno, na pewno. To się wszystko kończy jak...
Ja kiedyś walczyłem za darmo.
Tak?
No ale w momencie, kiedy założyłem własną rodzinę, więc muszę zarabiać nie tylko na siebie, ale też na innych, nie?
No tutaj już się kłócą. Yy, czyli co, twoim zdaniem to jest dobry ruch, tak, Czarka?
Ja myślę, że tak. Ja, ja bym tego... No nie, słuchaj, jakby to wyglądało, jakbym ja mu powiedział, że to jest zła droga, a sam jestem we Freak Fightach.
No tak, ale macie trochę inny etap karier, Michał, nie?
Że ja już zakończyłem etap.
Przecież ile on ma lat? dwadzieścia sześć?
Myślę, że jakbym wcześniej miał taką możliwość, to bym wcześniej to wszedł i wcześniej bym zarabiał pieniądze i budował rozpoznawalność swojej osoby.
Tak?
I patrz, sprawdzi się to, o czym ja mówię. Coraz więcej zawodników będzie chciało do freaków. Coraz więcej. I jak już mamy przykład tego, nie?
No teraz jak w ogóle Fame jest narodowym, to już widziałem chyba z pięciu zawodników ze sportowego świata, którzy, wiesz,
Który już tam walczą, już sobie robili zdjęcia pod narodowym.
którzy już by chcieli tutaj, wiesz, się, się tak, no.
Już są na narodowym. Już wizualizację walą.
Tak. Ale to też jest śmieszne, bo moim zdaniem duża część zawodowców myśli, że jak sobie powie, że no to zawalczymy we frikach, to już wszystkie organizacje przebiegają z papierkiem i wiesz, i tak, tak, podpisz.
No o tym mówiłem. No gość mówi do mnie, żebym zawalczył z nim.
Znaczy to akurat nie mówię o Kamilu, nie? Tak, tak ogólnie.
No ale to wiesz, no to nie jest tak, no. Ale ja o tym mówię, musisz mieć na to jakiś pomysł, jakiś patent, jakoś, żeby wejść w ten świat. No tak, to nie jest tak, że ty napiszesz jeden, dwa, trzy, cztery nieprzychylne komentarze i od razu cię biorą. To nie jest pierwsza osoba, która gdzieś coś mi zarzuca i wiesz, i próbuje albo mnie umoralniać, albo coś, nie? To nie jest pierwszy zawodnik i pewnie nie ostatni. I, i co, no to nie jest tak, że napiszesz dwa komentarze i od razu cię biorą do, do organizacji, nie? I że, że dostaniesz teraz za walkę o jedno zero więcej.
No tak.
No to no, no, chciałbym może, żeby tak było, ale jakby tak było, to by tak, tak wszyscy poprzychodzili i by walczyli we frikach, a później by wracali do sportowych, albo by zarabiali pieniądze.
Na ten moment walczysz na Narodowym, czy na razie nie ma?
Na ten moment nie jestem planowany.
Aha.
A chociaż wszystkich zachęcam do tego, żeby kupowali bilety. Na pewno jeśli nie będę walczył, to będę jako gość. Także będzie możliwość, żeby porozmawiać, przybić piątkę. No i o, oczywiście zobaczyć świetne widowisko. Także zachęcam was do tego, żeby kupować bilety.
Kupujcie, bo naprawdę myślę, że niektóre starcia was zaskoczą. Tak na zakończenie, oglądasz czasami TikToka, czy nie?
Czasami tak.
Jest taki teraz trend na TikToku, że yy, kobieta zmienia tamten ubiór mężczyzny, że tak chodził w dresach i tak dalej Jest war is over i nagle on taki ubrany w zarze. To dzisiaj Michał Pasternak, doceńmy, słuchajcie, jego outfit.
Ale to jest Dolce Gabbana.
To jest mój nowy sponsor. Nie mówiłem ci.
Tak? A gdzie znaczek? Tu powinien być stary na całej klacie D i G.
Nie. Słuchaj, teraz nie. Nie, nie, nie. Teraz wchodzą korporacje razem ze środowiskiem miejskim.
Tak?
No. I środowisko miejskie od razu. To jest środowisko miejskie razem z Dolce Gabbana.
Kooperacje.
Ja mam problem z tymi, z tym wysławianiem. A z angielskim to w ogóle leżę. A wiesz, ile ja się uczyłem, żeby powiedzieć Dolce Gabbana? <laughs> Mordo.
Pozdrawiam właściciela środowiska miejskiego Spoko Ziomek.
Tak.
Eee, sponsorom?
Pozdrawiamy, Kacper.
Chcesz, chcesz podziękować?
Najlepszy influencer cię pozdrawia. Słucham?
Sponsorom chcesz podziękować?
No. Tak, oczywiście. Środowisko miejskie.
O, coś ci też powiem.
Tak.
Dostałem ostatnio telefon i widzisz, wszystko do mnie dzwoniło.
Proszę.
Z ręką na sercu i mówię im, słuchajcie, macie świetnego ambasadora Michała Pasternaka, dajcie mu podwyżkę, tylko coś tam pani się ten zaśmiała się, <laughs> rozłączyła.
No. Ale ja jestem bardzo zadowolony e, ze współpracy z, z Widzisz Wszystko. Wiesz, ogólnie e, grono sponsorów, których mam, to podchodzą do tego, bo to jest biznes, wiesz, reklama, oni płacą za to pieniądze, ale podchodzą do tego też trochę tak na stopie koleżeńskiej i to mi się podoba.
No tak. I to jest najlepsze. Dobra, to proszę.
Dobrze, czyli firma Tom Trans, Tomasz Smołuch, to również mój kolega, można powiedzieć nawet w jakimś sensie przyjaciel.
No. Zawsze pierwszy jest, nie?
No tak, no bo to jest sponsor, który jest ze mną, e, można powiedzieć, najdłużej.
No.
E, Środowisko miejskie, M G N, najlepsze suple, R S Development, Widzisz Wszystko, restauracja Antresola i dziękuję bardzo Hubertowi.
A w Kielcach. Ja też ci dziękuję bardzo.
Pozdrawiam wszystkich fanów. Kupujcie bilety na stadion, wariaty, bądźcie tam.
Trzymajcie się, na razie. Kupujcie, kupujcie.